Pierwszego stycznia odwiedziliśmy Dowództwo Wojsk Obrony Terytorialnej w Zegrzu i, z, i wraz z porucznikiem Powałką udało nam się przeprowadzić rozmowę z panem generałem Krzysztof, Krzysztofem Stańczykiem. Jest to obecnie pełniący obowiązki właśnie dowód, dowódcy Wojsk Obrony Terytorialnej. Tak, to jest właśnie pan generał pełni te obowiązki i udało nam się e, przeprowadzić dość ciekawą rozmowę. Mieliśmy mnóstwo pytań. No, pytania zresztą były od Was. E, Spędziliśmy tam, powiem szczerze, że myślałem, że no wiadomo, no, e, oficerowie akurat pełniący obowiązki na takim szczeblu e, mają co robić, więc tym bardziej byłem mile zaskoczony, że pan generał poświęcił nam no blisko dwie godziny czasu.